Cześć, witajcie w kolejnym odcinku ze Swordigo i dzisiaj po prostu chcę was przeprosić, że nie było tak długo odcinku, po prostu <laughs> nie chciało mi się normalnie. Ale to już nieważne. Kontynuujemy naszą rozrywkę. Skończyliśmy tak przy tym portalu. Jak ktoś nie wie, co się stało w poprzednim odcinku, radzę to zobaczyć. Przesunę to trochę tutaj, dobrze? Po prostu proponuję zobaczyć. Podam link do poprzedniego filmu tam w opisie. No a my co, no kontynuujemy rozgrywkę, tak? Czyli ostatnio nasz mistrz nam umarł, tak po prostu o sobie, o tak. Umarł, więc tam w lesie gdzieś umarł. Nie będziemy tam szli, tylko pójdziemy na polanę, czyli gdzieś tam. Tam, gdzie mieliśmy iść. Więc możemy przejść, wcześniej nie mogliśmy. No i zobaczymy, co tam nas czeka. A, okej. Przynajmniej się dowiedziałem, jak się podnosi rzeczy. O, proszę. Kolejni przeciwnicy? O, ci są silni, ty. Będzie trzeba uważać bardziej. Ale to później. Trochę przyciszę, bo głośne są efekty muzyczne. Dobra. No i mamy pierwszą skrzynkę. Jak świetnie. O, no przeciwnik, ale fajnie. I co? Szardy. Spoko. Idziemy na górę. Ale z tych traw wypaduje dużo tych szardów właśnie, co jest, no, przydatne przynajmniej. Dobra. Mamy ich. Aha. Super. Idziemy. Double tap to run. Tak, wiemy, wiemy. Niszczymy przeciwników. Zaraz wylewelujemy. O. Będziemy robili Health, Attack Magic, Health, Attack Magic, Health, Attack Magic. Tak, po kolei, żeby było. Czyli teraz health robimy. Mamy 4 serduszka, o, super. Więc teraz trochę bezpiecznie jest. O. I dostaliśmy damage'a, super. Ale super, epicko. Co tam jest? Jakaś jaskinia jakaś? Jaskinia z Minecrafta. <laughs> Może kiedyś nagram Minecrafta. Jak mi się do rekordera na laptopa zainstalować. O, kolejna skrzynka, już mamy 43 szardy, to dużo dosyć. Jak na początek mi się wydaje, że dużo. Dobra, idziemy dalej. Okej. Okay. Przeciwnicy mają strasznie dużo punktów zdrowia niż wtedy. Niż w lesie, nie wiem, co się stało.
No ale to chyba dobrze, nie? Przynajmniej jakieś wyzwanie jest. Doskocz tam nie. Jak będę wejść? Nie, okej. A magii dużo zadaje, to bym na ich magią zabijał. Dobra, idę dalej. Niszczymy panów kolegów. I co on tu zrobi z tym? To jest napisane. Aha. Mogę to podnieść. A co mam z tym zrobić? No nie mam tu wejść. A, że pudełko mam postawić tutaj. A, dobra. A, super. Dlaczego na to nie mogę wejść? Co jest? No będziemy dalej. What? Okej. Przynajmniej mamy skrzynkę, to coś. Spoko. Kurde, nie mogę wejść. Dlaczego nie mogę na to wejść? Okej, mogę już. O, exp. Spoko. 64 expa. No i teraz tak, na atak bierzemy. I jedziemy dalej. Okej. Niszczenie przeciwnika. Wyruszamy dalej. Ciekawe, czy można ich zranić tymi wazami. No tych, no, złych tych. No, te pająki. Ciekawe, czy można w nich coś zrzucić, o. No, niszczymy te trawy i ciśniemy dalej. O, kolejny portal. O, ale fart. Czy możemy tutaj? Nie, nie potrzebuję na razie. Mam full HP. Jakiś domek. Można do niego wejść w ogóle? A, można. I co jest? Taki po prostu dom? A, jakiś gość tu jest. Aha. Jakiś quest?
O, jakiś klucz. Aha. Jakiś quest, dobra. No to idziemy. Idziemy dalej. A, ta wieża tutaj, tak? A mogę tam na górę wejść? Nie wiem. Chyba nie. Dobra, co? Otworzy się? O, otworzyło się, super. Co, nie topesz jakiś? Nie topesz. Dobra, idziemy. O kurde. Kurde. To chyba będzie ten typ tego denerwującego przeciwnika. Który jest łatwy do zabicia, ale irytujący. To jest jakiś boss? Co jest? Jakiś boss. Mini boss pewnie. O, fuck. Odejdź ode mnie. Idź stąd. A kysz. Ło. Co to jest? Blob. Okej. Dobra, mam moją wazę. Spierniczam stąd. To nieciekawie jest. Dużo ta waza jest. Można ją zniszczyć? Chyba nie. Okej. To idziemy dalej. Mogę biegać? Nie. Nie mogę biegać. Dlaczego? Zepsułeś coś? Mam nadzieję, że nic nie zepsułem. <laughs> To było słabe. Dobra, idziemy tego gościa, bo on chciał tą wazę i coś nam da on. Mam twoją wazę i co teraz dasz? Thank you, hero. Raft? Co to jest? Tratwę? Jaką tratwę? Ło. Co jest? What? Ta waza jest niezniszczalna. Dzięki, biorę. Siema. Ukradłem komuś wazę. Cisnę. O.
No mogę ten... Do wody jak już. Ha. No dobra, idę do środka. O, skrzynia. A. A. Aha. No co? Odbije mnie na podkład. Fug! Co to jest? No to odbijać? Jak? Tak? Ło, dobre. Mam mało HP. Jest niedobrze. Co za kupa jest? Czego nie mogę zaatakować? Aha, okej. Bloku używała. A ja mogę się blokować w ogóle? Czy to nie ma takiej zaawansowanej opcji? Nie. No to nie. To idę dalej. O nul! Pół HP, pół HP, o. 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 Be careful there. O. Okej. Okej. Dobra, idę dalej, idę dalej. Żyję, żyję. Jest. Nie jest okej, jest bardzo nie okej. Trafiłem. No był portal już. Reklama. Okej. Zobacz, co mogę w shopie kupić w ogóle. Bo nie byłem się w shopie chyba. A. Tutaj po uszy mam full HP, więc nie. No za mało. Ile to kosztuje w ogóle? Ta inwestycja? 105. Jak mam to uzbierać? Co jest? Dobra, okej, dalej. O, stać nas, dobra. Bierzemy. Iron Sword. Uuu, epicko. No co to jest? Co to jest? A, dobra, nieważne. No to idziemy. Siema, farmer. Także no co? Kończymy chyba odcinek, prawda? Mam nadzieję, że wam się podobało i jak chcecie, możecie zostawić łapkę w górę. No i do zobaczenia. Siema.